Cześć kochani, Joanna Urbaniak-Woźniak, Miejski Ośrodek Kultury. Jestem znowu z Wami. Dzisiaj tylko dwa ćwiczenia, ale myślę, że dadzą nam dużo siły i dużo nam pomogą w naszym ciele, a teraz trochę ruchu nam jest potrzebne niestety. Uwaga, zaczynamy od stóp. Ustawiamy stopy w pozycji szóstej, czyli nóżki równo razem, ściągamy pośladki, ręce. Poproszę o muzykę. I robimy przysiady, kolana i zginamy łokcie. Tych powtórzeń robimy osiem. Ja będę pokazywać to ćwiczenie, żebyście się mogli go nauczyć. Wykonujemy go przynajmniej ze trzy razy dziennie, a czemu nie? Uwaga, zmieniamy stopy, pozycja pierwsza, ręce z boku. I to samo, uginam kolana i uginam łokcie. Oczywiście mocno się prostuję, ściągam pośladki przy wyprostowaniu. Uwaga, zmieniam nogi, pozycja druga, paralel. Ręce unoszę do góry i ściągam kurtynę i uginam kolana. Hop. Wyciągnij się teraz mocno i ściągnij. Dużo siły. Ok, to jest drugie ćwiczenie. I następne. Nogi i rączki. I uwaga, to samo uginamy i rozciągamy mocno. To ćwiczenie w tej pozycji nóg robimy troszkę dłużej, ponieważ z całym ćwiczeniem wracamy. Ustawiamy nogi, druga pozycja paralel, ściągam zasłonę, wracam. Oddychamy, uśmiechamy się do siebie. Uwaga, stopy, ręce. Super. Każde z tych powtórzeń myślę, że osiem razy do fajnej muzyki, w tempie, stopy, ręce, hop. Mocno. Ok? I jeszcze jedno ćwiczonko, które wszyscy znają i które pomaga. Przysiady. Bardzo proszę, kość ogonowa, ciągniemy ją. Nie kolana do przodu, tylko kość ogonowa do tyłu i robimy przysiad i wracam. Klatka do przodu. Hop. I wracam.
Można się zasłuchać, można oddychać. Nie spieszcie się. Powolutku. Przy wyproście mocno ściągnij pośladki, a teraz ściągnij ręce. Super. I to następna moja propozycja. Myślę, że spotkamy się niebawem. Do zobaczenia.